dziesięć życia.
Jeden ktoś na sajcie.
Został jeden
Zachować dystans.
Oho.
Rozbrajamy.
Robię.
X D.
Po lewej.
Zostało trzydzieści sekund.
Stwierdzam zgon.
Ważna sobie idzie.
Nie podłożę.
Co to było?
Jezus, się...
Głupi
Siedzi kurwa
Został jeden
Na złom.
N.
Oślepiona.
Z tyłu, z tyłu, z tyłu.
Gotowy.
Polkę.
No, oni mieli tu ghosty tylko. No. Skanuję.
Po kłopocie.
Oho.
W tym dymie.
Został jeden
Santa Maria.
Kulkę zabrać.
Będzie góra.
Został jeden
Cel gryzie piach.
Krzyżu.
Uciekaj.
Po lewej, nie, nie mignął po lewej. Nie mignął, kurwa.
Nieśpieszna.
Robić Reina.
O.
Na daleko.
Na złom.
Tak? O kur... To było...
Nie zdążyłem dojść nawet, wiesz? Ten, ten outlaw.
Nie widziałem go.
Wypuszczam osłonę.
Pokazuję ci.
Aj!
Zamknij oczy, James.
Ze stwórcą. Jednego mniej.
Został jeden wróg.
O kurwa, co za gram jest.
Co jest, kurwa?
Słuchajcie,
Chowajcie się, chowajcie się, chowajcie się, chowajcie się.
Okej.
I, i reszta na górze.
Chowamy się, chowamy się, chowamy
Dobra mnie.
Trójka załatwiona.
Biega, Brim biega.
Lemeśku! Jezus, myślałem, że nie...
Mogą mieć eko, wiesz? Mogą mieć eko.
Nie, nie mają, nie mają.
Jeden z głowy.
Czyli...
Widzę wroga na B. Przestarzałe.
Się rusza po nim.
Szybko dawać ją.
Został jeden.
Na blisko jakoś jest.
No, spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Dawaj.
Został jeden gracz.
No, ulta.
Dobrze wyszło.
Jak kurwa? Garaż. Boże, co ja to kliknąłem? Garaż, garaż, garaż. Feniks garaż.
O, jeszcze jeden.
Nie, po, nie wychodź tu, Lesiu, cofnij się.
No nie wiem jak zasmoczyć, bo...
No, jest tam w okienku.
Pięć. Jeszcze nie gotowe. Szkoda. Troje załatwione.
Tupie. Jest.
A spokojnie.
Został jeden wróg.
Na B?
Tak jest.
Zbędne.
Dobrze się je, no.
Nie wystarczy. Nie ma już cierni.
Short, short.
Oślepiam! Spike leży na C T. Został jeden. Tam.
Lotka błyskawicy. Ujawniam obszar. Tutaj są. Celny strzał.
Został jeden wróg.
Polo.
Tutaj.
Tutaj.
Też nie dowiedzieliśmy?
Dycha. Już.
Twoja służba wciąż trwa.
Mój ult jest... Załatwione.
Jeszcze tam
Został jeden wróg.
Trójka z głowy.
To na przyspajku.
Lotka błyskawicy.
Ach,
Został jeden gracz.
ach, sto dwadzieścia.
Żegnam.
W tym jest.
Ujawniam obszar.
Został jeden wróg.
Znalazłem ich. Niezły strzał. Cisza ta.
Widzę wroga. Odpalam dym.
Leży.
Poszedł dym.
Tutaj. Wróg znał obszar. Wróg padł.
Staw czoła strachowi!
Gin.
Druga.
Wróg załatwiony. Wróg padł.
Okej.
Backside. Two backside, two backside.
Długa.
Leży.
Został jeden gracz.
Sprawdź.
Jednego mniej. Żegnaj.
Został jeden wróg.
Sprawdzam teren.
Został jeden gracz. Został jeden wróg.
Sprawdzam teren.
Nie mam już klatka odpalona.
Przeładowuję.
Cypher, don't pick.
Ostro. Klatka odpalona.
Klej tam jest leży.
A gdzie?
Będzie bolało!
No. Znaleźli mój klatka od... Mam cię. Znaleźli mój potyczek.
Mój ult jest gotowy.
Został jeden wróg.
A gdzie to się...
Żałosny. Został jeden wróg.
Zwolnij no! Making
Został jeden wróg.
Ja i ty!
Wycofam się stąd. Zwalniam ich.
Został jeden wróg.
I to tyle.
Został jeden wróg.
Uważajcie.
Dość tego. Został jeden wróg. Spa
O!
Mój... Wszyscy martwi.
Odpaliłem chłopa.
Spike leży na B.
Więcej, więcej!
Zabieram wizję. Został jeden gracz.
Wypuszczam osłonę.
Został jeden gracz. Jesteśmy. Ograniczam ich wizję.
No nie no, kurwa, co jest z tym Cypherem?
Został jeden wróg. Został jeden gracz.
Prawej, po prawej. Dobrze. O, aha.
Insekt. Trzy dusze.
O ty.
Został jeden wróg. Czwórka.
Dobrze. O, ej!
Został jeden gracz.
Plantuj, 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 plantuj.
Ograniczam ich wizję. Dość tego.
One tap, one tap, one tap.
Spike leży na